Tylko że zielona.
Tak, tylko podobno kolejne kadencje ma murowane burmistrz Wilna. Marta Kuligowska, dziękuję.
Dziękuję.
Maja Gessling, główna ekonomistka Banku BPP. Dzień dobry, witam pani Majo.
Dzień dobry, witam.
A, przepraszam, już widzowie patrzą na nas, dlatego ostrzegam, bo to różni u nas bywa. Pomyślałem sobie, że zaprosimy kobietę ekonomistkę, bo ona w łagodny sposób jest w stanie powiedzieć ludziom, żeby nie liczyli na cuda, jeśli chodzi o franka.
No, trzeba to przyznać, że rzeczywiście mamy sytuację na franku bardzo nieciekawą z punktu widzenia kredytobiorców, bo rynek jest w tej chwili w panice. Można powiedzieć, że trudno powiedzieć, gdzie ten frank może się zatrzymać. Jeśli chodzi o górną granicę, to tej górnej granicy nie ma w tej chwili, dlatego że jest tak niesamowity popyt na bezpieczne aktywa, że inwestorzy po prostu uciekają do tej bezpiecznej przystani i w tej chwili jest taki czarny scenariusz, że ten frank może dotrzeć do poziomu niestety 4 zł za euro, bo tam się zbliżamy szybkimi krokami.
Okej, ale jak... Ilu?
Ale równie dobrze, to też trzeba sobie powiedzieć, przy takiej zmienności na rynkach możemy zobaczyć kurs franka, który nagle osłabnie w sytuacji, w której jest sentyment dobry, czyli dobre nastroje na globalnych rynkach powrócą.
Co tam się dzieje? Ale zabaweczki.
No ale co się musi stać, żeby ono wróciło?
Ale radocha.
Bo jak ja patrzę na franka, to widzę jedno, ale jak patrzy się też na parkiety, to się widzi drugie. W Stanach Zjednoczonych wszyscy mówili, nie żeście się dogadali, podpisze, dogadali się, podpisał.
Dzwonisz dzwoneczkami?
I nagle jest taki boom na giełdzie, jakiego dawno tam nie widzieli.
Tak dzwonisz?
Jest to cudowne.
Jejku, jak dzwoni niunia.
Rzeczywiście są dwa główne rejony niepokoju inwestorów. To jest sytuacja w Stanach, podniesienie limitu długu, ale nie tylko.
Dzień dobry. <laughs>
Jest kwestia tego, czy takie podniesienie limitu długu, zadłużenia, które nastąpiło wczoraj, czy ono jest wystarczające, aby Stany Zjednoczone uniknęły obniżenia ratingu, czyli wiarygodności kredytowej.
Och, och. Ale dzwonisz. Radości wielkie widzę. Niesamowite działania. Tak?
Dlatego, że agencje ratingowe mówią wprost, że podniesienie limitu zadłużenia to jest krok w dobrym kierunku, ale cały czas niewystarczający i potrzebne są kolejne oszczędności, aby na przykład w ciągu najbliższego roku Stany Zjednoczone nie miały obniżki ratingu.
No dawaj, dawaj, dawaj. Co tam się dzieje? Coś nie wychodzi? Znudziłaś się? Mhm.
Okej, to rozumiem, tylko że no, to, żeby tak się stało, to trzeba poczekać parę miesięcy, a tutaj mamy dobrą decyzję, która zwykle w normalnych pewnie wpłynęłaby bardzo pozytywnie na rynek, a ona wpływa skrajnie negatywnie, bo dół jest ogromny.
Nika? Nikunia! Żabka mała! Ojeju, jeju.
Wydaje mi się, że musimy jeszcze trochę poczekać na ostateczną decyzję, dlatego że cały czas jeszcze rynki są, można powiedzieć, w takim stanie Zawsze dobre Stany
Co? Co chcesz powiedzieć? Już się znudziłaś tak szybko? No co ty?
Że jest jeszcze drugi
Ale zobacz, jakie dzwoneczki są.
cała sytuacja w strefie euro. I polegający na tym, że nie wiadomo, który kraj będzie następny.
Nie chcesz? Nie chcesz dzwoneczków? Co?
Przede wszystkim tutaj są obawy, czy na przykład Włochy, kraj o skromnej skali tak zwanej dlatego że Włosi też mają drugie
Czemu nie chcesz? Mhm. Wziąć cię stamtąd?
euro, to gospodarka jest na tyle duża, ile poziom zadłużenia greckiego całej strefy euro to jest poniżej 5%,
Mhm. No zaraz cię już biorę. A gdzie króliczek? A gdzie jest króliczek?
20% PKB całej strefy euro.
Czyli jeżeli tam problem będzie się zaostrzyć to rzeczywiście zaczęliby histerystycznie, czy Włosi sobie poradzą, no to problemów dla całej strefy
No, króliczka mamy daleko. Tak? Niusia! Myszko moja!
potencjalne ratowanie Włoch.
Myszka malutka! Ojeju, jeju,
Kolejnej kwestii. Wydaje mi się, że nie mam pewności, będzie nastrojów w strefie euro i na przykład
ojeju, jeju! Rowerek? Robisz rowerek? Niunia maleńka, Nikusia moja!
Teraz na napis pod naszą rozmową 3,60.
Nikunia moja!
Spory spadek od 72, nawet.
Śliczniury moje! No co?
Może być tak, że no, takie informacje mają nasi koledzy z TVN CNBC, że Szwajcarzy na rynku osłabić?
Nie podoba ci się? Ale zabaweczki.
Znaczy, wydaje mi się, że Szwajcaria jest niechętna interweniowaniu na rynku dlatego że takie działania były nieskuteczne w 2010 roku.
Ach, dzwoneczki. Nie, nie za bardzo te dzwoneczki. Aha.
Teraz mogą być jeszcze bardziej nieskuteczne, dlatego że jeszcze
Coś nie bardzo te dzwoneczki, tak?
sytuację, jeśli chodzi o inwestorów globalnych, dlatego że nie ma za bardzo innych bezpiecznych
Nuda?
uciekać z kapitałem. I takie interwencje, które były celem właśnie wymierzone w to, żeby franka osłabić, nie zadziałały na tyle dobrze, że euro nie bezpiecznej banku centralnego do obrony.
Aha. No to nie za bardzo, że jak tak.
Ale oczywiście tego nie można wykluczyć. Można, wydaje mi się, bardziej tutaj ja na to, że mimo wszystko
Ach, ojej, aż tak bardzo. No nic ciekawego nie widać, tak?
obawy o cięcie ratingu w najbliższym czasie zostały zażegnane, zostały
Mhm. No to zaraz cię mama zabierze stamtąd. Zaraz cię zabiorę.
i to oczywiście może to poprawić nastroje rynkowe.
No już.
I rzeczywiście można powiedzieć tak, że nie ma szans na nastroju, czyli na to, żebyśmy wrócili do poziomu franka Ja myślę, że jest prawdopodobne, że na przykład to będzie poziom o 20 groszy niższy niż obecnie na koniec miesiąca.
No tak narzekasz. Tak się skarżysz? Och, kurcz. Aha. Mhm. No to już zaraz cię biorę. No jak takie są skargi wielkie, to już zaraz cię zabiorę.
Kredytobiorcom.
Natomiast
Jak taka jest nuda.
że to, co się dzieje w europejskiej gospodarce, to co się dzieje w gospodarce, wszyscy wiemy.
No, co? Mhm. No to już biorę.
Są tak nisko, że mają dużo patrząc na to, co już wiedzieliśmy, że
O. Aha. Wołasz, wołasz, tak? Mhm.
Wydaje mi się, że to, że wiemy, to jest jedno, a to, że tam
Ojeju, jeju, jeju.
wiemy,
Ojeju, jeju, jeju.
przez wiele miesięcy trwały spory polityczne i co wydawało się science fiction gospodarczym wcześniej.
Nie w twoim stylu te zabawki, tak?
Działania rządowe zostały podniesione tego momentu nie było.
Nie podobają się. Nikusia! Nikunia!
Rodzaju
Ela!
emocji.